Aleksander Fredro, Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił, i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi tam na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolnoć Tomku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk, zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż to, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos panie, mnie kapie po głowie. A na to Paweł: wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej oto powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie.